Słuchajcie, jest dzień taty. Kuba z Asią mnie gdzieś zabiera i jedziemy już od 5 czy 10 minut i gramy w taką grę, że zamknąłem oczy i mówiłem, gdzie jedziemy, czy skręcamy, czy jedziemy przez rondo, gdzie się znajdujemy, aż dojechaliśmy do Chlądra. Wiem, że jesteśmy w tej części Poznania i ja mam cały czas zamknięte oczy, ani razu nie oszukiwałem i jestem ciekaw, gdzie mnie Kuba zabiera na dzień taty. Asia nie chce zdradzić, nawet nie wiem, czy ją pokazuję teraz. Dziwne uczucie jechać samochodem, czuć przeciążenia i nie wiedzieć gdzie. Parę razy jechałem na pace tak zwanej auta i to jest niesamowite doznanie, ale tutaj siedzę sam i sam się pilnuję, że nie mogę otworzyć, nawet podejrzeć wzroku. No jestem ciekawy, gdzie mnie zabiorą, no już nie mogę się doczekać. <laughs> Po prostu... Aaaa. Słuchajcie, tak mnie zakręcili, że zrobili chyba z 4 razy parkowanie na 3. Pogubiłem się totalnie i nie wiem, gdzie jesteśmy. Kuba chciał coś podpowiedzieć, ale nie podpowiedział. Prosiłem go, żeby nie podpowiadał. Nie wiem totalnie, gdzie jesteśmy. Zżera mnie coraz bardziej ciekawość. Wysiadamy? Wysiadamy! <laughs> Jesteśmy gdzieś blisko.
Musisz tacie dać rękę.
Ale to jest głupie.
Podnieś nogę, podnieś nogę.
Krawężnik tu jest?
Tak, tak.
Mogę iść na wprost, czy...
Nie, musisz tu po chodniku, bo może ci auto rozjechać.
Dobra, <laughs> ale ja się nie nadzieję na nic.
Nie nadziejesz. Jest już prosto prawie.
Nic nie mów, nic nie mów.
Ale powiedzcie, jak miałbym spaść z krawężnika <laughs> albo coś.
Dobra, dobra.
Kuba, wiesz jak się robi? Tak, pod rękę. Tata ciebie chwyta pod rękę.
Nie, no nie.
Albo idziesz przed tatą, kroczek przed tatą. Tak się chodzi z niewidomymi. Że tata
Kuba, tylko pamiętaj, że jesteś bardzo szeroki, bo ja jestem. Ja mam wrażenie, że się nadzieję na słup, bo Kuba takich rzeczy nie mówi.
będzie czuł, jak ty schodzisz. Uważaj, bez słup!
Mama, nie kłam.
Dobra.
<laughs> Mama.
No, idziemy.
Jest tu przed tobą, musimy skręcić, przejść przez ulicę. Uwaga, słup! Żartuję.
Poczekaj. Schodek w dół.
Schodek dwóje. O, tu, no, to, chodź.
Jeden.
Tak, jeden jest. Teraz idziemy to trochę nierównym. Uwaga, bo jest bardzo dużo, jest obok siebie.
Dziura jest.
Dobra, ale Kuba, tak mnie ciągniesz, że mam wrażenie, że zaraz
Chodź. Noga do góry jest
Stop.
coś
krawędź. No chodź, możesz iść.
uderzę. Czekaj, Kubusiu. A teraz zmieniamy stronę? Nie. Kuba, nie chcę.
Malutkimi kroczkami idź, malutkimi.
Tu go wprowadzimy.
Nie ciągnij małymi krokami, bo wejdę na ciebie. Nie można tak, bo ja cię przydepnę po prostu. Ja się na... Kuba, nie mogę tak blisko ciebie, musisz mnie...
Uwaga!
Uwaga, krzaczek.
Żywopłot.
Co jest?
Żywopłot.
Krzaczek. No
Przeszedłem?
tak.
Tak.
Czuję piekarnię chyba.
Nie, przechodzimy obok niej.
Ale to dobrze czuję, tak? Przechodzimy obok piekarni?
No, przechodzimy obok piekarni, ale do niej nie wchodzimy.
Poczekajcie tutaj. Kuba. Poczekaj, tak? Ja pójdę, za chwilę wrócę. Trzymaj tatę, bo tata <laughs> stoi na środku. Wracam, stolik załatwiony. Jestem, wróciłam. Chwyć Kubusia za rękę i idziemy dalej.
A ja już, mama, wiem, co robię.
Uważaj.
Na co?
Uważaj, schodek.
Potem w lewo.
Dobra, jest okej, obszedłeś.
Chodź do przodu. Musisz w lewo aż do końca chodnika.
Dobrze. Uważaj. Uważaj, lampa. Dobrze, teraz obejdź w drugą stronę.
Ale mam ochotę otworzyć oczy już tyle razy.
Nie, nie ma opcji. Dobrze, jest dobrze, dobrze. I teraz stop. Idź za Kubą. Idź za Kubą.
<laughs> Jak mam iść za Kubą?
Schodek, do góry, do góry. Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No, tu, tu, tu. Trzy.
Możesz.
A, dobra. Super. I tutaj. Nie, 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 jeszcze nie. Tam idziesz, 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 idziesz.
Tu?
No, nie. Tam, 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 tam. Za Kubusiem. Dobrze, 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 dobrze.
Siedzę, jest okej.
Możesz otworzyć oczy.
Ja teraz nie wiem, czy chcę, czy poczekać na to, co dostanę. Mogę, naprawdę?
Naprawdę możesz.
3, 2, 1. Żartowałem.
No.
Jest na winklu, dzień dobry. <laughs> Moje ulubione pierogi. Czyli zgadłem, gdzie mnie zabieracie.
Kuba się wygadał, ja chciałam do samego końca ciągnąć.
Ale powiem ci, pogubiłem się na Winogradach koło oczyszczalni ścieków. Nie wiedziałem, czy tam skręciliśmy, chociaż mówiłem, że jesteśmy na Chlądra i byliśmy wtedy?
Tak, cały czas wiedziałeś, gdzie jesteś.
Aha, no to trafiłem, tutaj się pogubiłem.
<laughs> Okej. Tak, ja poproszę z pieca pierogi. Jedna to będzie 3 sztuki z mięsem, a druga to będzie 5 pierogów. 3 Meksyk, tak, Paweł?
3 Meksyk, 2 z mięsem.
A, 3 Meksyk i 2 z mięsem. I wezmę pierogi z wody jeszcze z mięsem, 6 sztuk. I ten sosik czosnkowy, tak? To jest chyba czosnkowy.
Czosnkowy i piwo do tego. Dziękuję wam bardzo.
Słuchajcie, zjem gluten. Mam nadzieję, że nie dostanę jakiegoś wstrząsu, ale chciałabym wrócić powolutku i wdrożyć, a potem iść na badania dodatkowe.
Sosów? Weź sobie taki tutaj i z tego zjedz.
Zobaczymy. Także smacznego dla nas.
Mega fajny dzień taty. Jakiego loda wybrałeś?
Tak słyszałem, mieszane, tak?
Tęczusia.
Dwa smaki?
Tak.
Tak, tak, tęczuś lwa smak.
Tęczuś, czyli taki kolorowy będziesz miał ten, tak?
Tak. To jest tęczuś z posypką.
A to już wziąłeś bez posypki, kochanie. Poza tym to ci będzie opadało, wiesz? To lepiej bez.
Proszę bardzo.
O, super, dziękujemy
Dziękuję.
I jeszcze moment.
pięknie. A.
Coś. A proszę, takie.
Ojej, super, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dzięki bardzo, miłego dnia.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Pan fotograf, pan fotograf. <laughs> Tutaj jesteśmy, byliśmy tutaj, prawda?
Ja byłam na wycieczce szkolnej w Bramie Poznania.
Byliśmy. W Bramie Poznania byłeś na wycieczce szkolnej, zgadza się, a my tu byliśmy na wycieczce.
Tu są kłódki, które przyjadę powycinać diaksem.
<laughs> Ala i Jack, M plus K. Niektóre już takie naprawdę zardzewiałe.
Zobaczcie tutaj, jak ktoś się postarał. Tu naprawdę ktoś pokazał miłość. Pospawał z prętów i...
Werka i Chris. No, super. Fajnie, o, jest też takie, <laughs> proszę bardzo.
Także są różne. A jak chcecie zobaczyć wycieczkę naszą rowerową, to zapraszam na vloga na Ochanę. O, tu jaka ładna kłódka, też nietypowa. Takie serce. Wygląda...
Tak.
Wow!
Bo to też ktoś robił, to nie jest prawdziwa kłódka.
Jakie to jest ciężkie!
Fajne.
Pokaż.
Bo to jest pełen metal wycięty, no.
Wiadomo, że kłódki, ale no ekstra.
O Jezu, jakie ciężkie.
Ciekawe, jakbym magnesem tutaj przyjechał porzucać, ile leży we wodzie.
Wieszaliście kiedyś taką kłódkę? Jestem ciekawa, czy powiesiliście kiedyś w swoim życiu kłódkę z kimś? I czy miłość przetrwała, czy <laughs> już może nie jesteście razem, bo wiadomo, jakie życie jest przewrotne. Ja nigdy nie powiesiłam z nikim żadnej kłódki.
Tak, na każdym tym jest historia. Po drugiej stronie też są za tobą są.
No, tu na każdym filarze. Zielona symfonia.
Tu wszędzie leci po tym woda.
Słuchajcie, potem leci woda po deszczu i spływa i tam normalnie są na dole, widzicie, kwiatki.
Spada z jednego do drugiego. Od góry do dołu, nie?
Także to działa. Zobaczcie, jak oni ładnie mi tutaj pozowali, <laughs> a siedzieli sobie na ławce, pianinku. Bardzo ładnie to wygląda.
Nawet wygodne.
I tutaj jesteśmy pod Katedralną Ogólnokształcącą Szkołą Muzyczną. Proszę bardzo, bardzo ładny budynek. Kuba, gdzie ty dzisiaj idziesz? Jest wieczór.
A to tak bez pozwolenia, jak ja oglądam mój pokój, to można do mnie wchodzić?
Jest wieczór. I gdzie ty idziesz?
Na piżama party. Do kolegi.
O kurczę, i nie będziesz spał dzisiaj w domu, tylko będziesz u kolegi?
Tak.
<laughs> No nieźle, ale
Mama będzie miała nieprzespaną noc ze stresu.
zeszła nocka przez burzę, a teraz nocka. No dobra, ale kolega mieszka w tym samym bloku, więc w razie co. <laughs> No dobra. <laughs> Widzicie tu Kirywa. <laughs> A to moja wina, <laughs> bo ja się położyłam na odwrót. <laughs> W każdym razie Kuba dzisiaj został pierwszy raz na nocce u swojego kolegi. Także jutro zdamy relację, jak było, ale już wiem, że jadł o tej porze płatki, bo miał ochotę, a jest prawie 22. Nie no, 21:30 jadł. <laughs> W domu się to nie zdarza, aczkolwiek nie zabroniłam, broń Boże, broń Boże, także no. <laughs> A my co? Mamy wolną chatę. Imprezować możemy ten, a my co?
W tym wieku to jeszcze się imprezuje?
Pójdziemy w kimę.
<laughs> Czy idzie się, bierze się zestaw witamin i idzie spać?
<laughs> Ale jesteś... <laughs> No bez przesady. Bez przesady.
To możemy poimprezować w dwójkę.
Dobrze, idziemy imprezować. W dwójkę.
Dobrze. To znajdę jakiś film.
<laughs> To dobrze, to idziemy spać.
<laughs>
<laughs>